<laughs> I mam laga, i mam lagi.
Miałem lagi i mi Fraps przymulił i się nie włączył i to nie było wcale takie piękne. I otóż kolejna mapka, nie wiem, czy to kolejny odcinek, ale na pewno kolejna mapka.
Ulicę.
To znowu na ciebie czekać.
Centrum Zarazy. Tak.
Jak to się nazywa, ulica?
Tak, ulica.
Dobra.
Wychodzimy na ulicę. Będziemy jak żule.
Otóż, jeśli kto nie grał w takie piękne gry jak Left 4 Dead, niektórym się nie podoba, mi się bardzo podoba.
Wiesz, że mamy bardzo podobne staty.
W różnicy od tego, od poprzedniej części, gdzie prawie cały czas było ciemno, teraz mamy mapy otwarte i jasne, gdzie można włączyć sobie latarkę i... Co dla mnie jak w jedynce opcja włączenia latarki była bez sensu.
Tylko przy Witch.
Tylko tam się to przydawało.
Którą też pewnie poznacie. Witche są fajne.
Dobra, leczymy rany.
Ładnie, ładnie krzyczą.
Kręcimy się na pięcie.
Musisz na mnie poczekać.
W międzyczasie. Bo boty nie mają apteczki, a stoją takie ten. A stoi parę na blacie, to i poleczę i boty.
Tam, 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 tam.
Ty, by the way, czy ona ma koszulkę z Gordonem Freemanem?
Nie wiem.
Nie. Tak mi się zeschizowało.
Nie wiem, ja widzę... O, coś ciemny ekran, ciemny ekran.
O!
Coś się dzieje?
<laughs> No brawo, wczytałeś się.
O, widzę coś. Coś widzę, coś widzę, coś widzę. O, ja żyję.
Pamiętaj, a teraz biegniemy po męsku.
Ja teraz sobie biorę lepszego Uzika. To coś z rurki, czegoś tam i czegoś tam jest dziwne.
Ale to z rurki jest celniejsze.
Ale Uzik jest silniejszy.
Dobra, otwieramy i na Leroya.
Leroy Jenkins.
Jenkins, trach, trach. Baseball.
A, dostał jajka.
Pum. Bawimy się w kiboli. Baseballem gnoi. A teraz ja się pobawię piłą mechaniczną.
Ale fajnie poleciało. To bądźmy razem. <laughs>
Aaaa.
Dobra, nie marnujmy benzyny.
Boom. Tak porzucam sobie baniakami, bo mi się nudzi. Czy ty zacząłeś obrywać?
Mam ammo. Lepsze. Stawiam ammo. Nie zgadnę, psiarnia obok ciebie przejeżdża.
Nie.
Bo tak cicho zacząłeś siedzieć. Oj, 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 Hunter.
Który w dodatku się palił. A, to przeze mnie.
Wszyscy wzięli swoje ammo, idziemy dalej. Mamy coś w szpitalnym. Czasami się tu pillsy respią. Nie ma, to idziemy dalej.
W ogóle to po co mi latarka włączona?
Żeby sobie pobłyskać. To czego oni tam strzelają? Jeden plus botów, one widzą przez ścianę. Au! Dostałem przez drzwi i nie jest pięknie. A to jest tank! Wielki syf!
Zginął.
Ten się z piłą mechaniczną na niego rzucił.
<laughs> Tak podszedłem do niego z piłą mechaniczną.
Charger! O, pills here. Ja mam adrenalinkę, ty sobie weź pillsy. <laughs> Musiałeś to zrobić.
Jo.
Ty nie sprawdzasz wszystkich pomieszczeń. No tu są czasami fajne rzeczy poukrywane.
Nie, po prostu.
Ała. Boli, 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 umieram. Dzięki, mamo.
Nie kłam.
Dzięki, mamo. Jak ja kocham boty.
Aha.
I wcinamy główki. I jest fajnie. Haha, nie powiedziałem, że jest pięknie.
Wiesz co? Idziemy w złą stronę.
Wiem, ja tam patrzyłem, czy coś nie jest ukryte.
Tu często coś leży. Ciekawe, czy ten dynamit się kiedyś dopali.
Jaki dynamit? A. Ale to się nie pali chyba.
Pali się.
A nie, pali się ląd. Nie, najlepszy wyczyn to jest dla mnie trzymać koktajl Mołotowa, który się pali przez godzinę. Ej, <laughs> nie mogłem przeskoczyć.
Katana Sword!
Katana. Sobie wezmę katanę, ty weź moją ten.
Ale ja mam ten.
Ale ja mam ona jest pełna prawie. Mówię, weź moją piłę, ona moja jest prawie pełna. Zaraz ci boty ją zakoszą.
Co najciekawsze, w ręku jest czerwona, a na ziemi jest biała.
Czekaj.
Ale lagozaura.
Ona jest ten. Ona nawet czerwona nie jest. Ona jest żółto-biała.
No. Cicho. A! Uważaj, z tyłu!
To nie żółto-biała, tylko pomarańczowo-biała. Daltonista ze mnie. Haha, poprawiłem się. O, smoker.
Tak.
Charge.
Smoker? Dymi, jak się go zabije.
Ellis, charge me. Palił szlugi, wydłużył mu się język i teraz dymi.
Tak.
Ała!
Tą.
Ktoś strzelał mi w dupę. Zaczopował mnie. Kolejny granacik.
Sobie wezmę.
O, siekierka na ścianie. A co jest w tym pokoiku tutaj?
Słyszę, jak taka jedna pani... A! Ej, czekaj, jak sobie pójdzie.
Gdzie?
Schodzi ze schodów.
Cicho! Znajdzie nas!
Cicho, ona płacze.
Czuję się jak w horrorach. A wiesz, że w jakimś tym... Nie pamiętam
Wiesz, że ona tak krąży.
na którejś mapce masz ten... Śpiewającą witch. Póki jej nie przeszkadzasz, jest dobrze. A te boty na stówę zaczną strzelać. Zobaczysz.
Nie, nie strzelają.
Bła! Mamy zaraz lipę. Zamknij drzwi, zamknij drzwi! Tak, witch jest potężna.
A nie żyje.
Nie, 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 nie. Apteczka.
Mogę poczekać, aż boty to zrobią.
No w sumie, bocie. Bocie, boli mnie! Ulecz mnie. Bocie!
Zbliż się do Rochelle. O.
I tak ma krzywą mordę. Pilsy.
Tak, Zoe była ładniejsza.
Ta była. Ale nie mi oceniać. A snajperą się pobawię się chwilę.
Masz w dupsko. <laughs> Haha.
Snajpera jest i tak mało przydatną bronią. W lefcie.
Bo głównie i tak musisz ruszać cały czas dupę. To wezmę sobie ten. Karabiny. Tak nie będę mówić nazw tego, bo i tak połowy nie pamiętam. Dla mnie to jest shotgun, karabin, shotgun, karabin i tyle.
Hmm?
Strzelamy.
Masz.
Uwaga, zaraz wyrąbię.
Ale co?
Nic, bo strzeliłem w kanister, w kanister z benzyną, on się podpalił. W każdej grze musi być coś, co się wybucha albo podpala. Najczęściej są wybuchające beczki.
Skoro już mogę.
No w sumie.
Jak mogę wziąć nowe, to czemu nie użyć?
Ja przy Witchu to użyłem. <laughs> I dlatego zaczął mnie ścigać. Dobra.
Ja chciałem ją podpalić benzyną.
Teraz ty postawiasz.
To moje.
Ty stawiałeś tam, a to pojawiło się tutaj.
Cicho. Ta animacja jest zbugowana.
Ta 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 ta. Poznajcie mojego przyjaciela.
Fuj, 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 fuj.
Śmierdzi, śmierdzi, strasznie śmierdzi. Użyj WC szambo. Szambu. Haha. Ty, czy teraz był koleś z kolą?
Tak, lubię to robić. Odciąłeś mu nogę karabinem. Ale tu ładnie.
Ta, teraz będzie koleś z kolą. Money, money, money. Zlagowało mnie. Lagi, lagi, lagi. Dobra, mamy.
Ja skorzystam z okazji.
Ja też. Gdzie jest jakiś fajny shotgun?
O, laser.
O! Chodzi do papy. Gdzie są laserki?
A tutaj?
Idę. W sumie laser po co mi do shotguna? Wezmę tego żelaznego, on jest fajniejszy.
Teraz marudzi nam koleś z kolą chyba.
No.
On tu mieszka. To idziemy po kole ludziska. Save for less. Dobra. Ciecie?
Wrzeszczą na to regulator.
Oj, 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 oj!
O nie, łamaliśmy się do sklepu z kolą.
Dobra, szybko po kole, szybko po kole.
Pils.
Ja biegnę po kole. Mam kole!
Biegniemy. Czy ty ich bijesz kolą?
Tak, bo nie mogę inaczej. Ja coli nie mogę sobie schować w dupę i potem wyjąć shotguna.
Ale możesz upuszczać i strzelać i podnosić.
Nie, bo to moja kola. Ja raszuję poza tym z tą kolą. Ciesz się, że... A będziemy na tym, na karnawale ogarniać pana gnomka?
Chyba nie.
O, będzie śmiesznie.
Nie chcę mi. Chyba że na easy.
Ale ja wiem, jak go ogarniać. Masz kole. Fuck! Boli, boli, boli!
Użyj pilsów.
Nie mam pillsów, mam adrenalinkę. Będzie blulululululu.
Nie będzie blu, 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 bo tylko Ellis tak robi.
Wiem, on jest ćpunem.
Chodź, dam ci pilsy.
To daj mi pillsy, a nie. Mówisz i nie dajesz. Pills!
Ale wiesz, że ty musisz być przy mnie, żebym mógł ci dać pilsy.
Ale jak ja mam ten, adrenalinkę, to ja raszuję. Ja lubię raszować w takich grach.
Pomogliśmy dziadowi i daliśmy mu coli. Teraz możemy iść dalej.
I zburzył nam przejście, które nie wiem kto postawił. Jest nielogiczne. No który to?
Głupi bot.
Który strzelił w samochód? Rush, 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 rush.
U mnie to... Sio. Ja jestem bezpieczny.
Run, cowards!
<laughs> Chodzić. Chodzić! Nie spawić się tym, tylko wchodzić! Nick musi umrzeć.
<laughs> Bo ty nie umiałem otwierać drzwi.
Wiem. Ty, ale on nie umarł.
Jej, wygraliśmy.
Ty, ale on nie umarł.
Wiem, ale go zostawiliśmy. On po prostu lubi na żywioł chodzić.
Ten ile obrażeń na tanku. Dobra, kolejne cięcie. Następnym poziomiem Centrum handlowe, Centrum Zarazy.